W ogóle bezrobocie wzrosło o ponad 100 tysięcy bezrobotnych i będzie rosło, powtarzam, najgorzej jest w najmłodszej grupie wiekowej. Oczywiście rozpędza się ten okręt i tylko w ciągu 2 lat, nie licząc ustawy budżetowej na przyszły rok, zadłużenie publiczne Polski, dług publiczny urósł o zdecydowanie ponad pół biliona złotych. A jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkie wskaźniki z ustawy budżetowej na przyszły rok, to od końca naszych rządów do końca przyszłego roku to będzie zadłużenie, które się zwiększy o ponad bilion złotych w tym europejskim długu publicznym. Więc no w jakim kierunku to płynie? Jeśli weźmiemy pod uwagę planowaną dziurę budżetową w Narodowym Funduszu Zdrowia, to prawdopodobnie pieniędzy braknie, tak jak dzisiaj w listopadzie, to w przyszłym roku braknie na początku września. Jeśli chodzi o spółki Skarbu Państwa i zatrudnienie w spółkach Skarbu Państwa, jeśli ten okręt będzie tak płynął według pana Domańskiego, to w Bogdance zwolnienia będą natychmiastowe już w przyszłym roku, a w perspektywie kolejnych kilku lat 4000 osób ma być zwolnionych. W JSW straty są takie, że ludzie drżą o posady i to jest 30 tysięcy pracowników. W ogóle bezrobocie wzrosło o ponad 100 tysięcy bezrobotnych i będzie rosło, powtarzam, najgorzej jest w najmłodszej grupie wiekowej.